Unia chce zrobić z mięsa towar luksusowy. Brytyjski rząd chce zmusić obywateli do jedzenia na mieście. Ciekawa inwestycja Marcina Gortata. I na koniec w ramach ciekawostki dnia Elon Musk twierdzi, że piramidy zbudowali kosmici. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry i zanim zaczniemy, chciałem tylko wam przypomnieć, że istnieje coś takiego na YouTubie jak przycisk subskrybuj pod filmem, możecie go kliknąć. Nic nie chcę tutaj sugerować, tylko mówię, że taki istnieje i zawsze można go klikać, żeby zawsze być na bieżąco z filmami swojego ulubionego twórcy. Też nic nie twierdzę. Zacznijmy może już pierwszy temat. Jeśli oczywiście już jest kliknięte.
Podatek od emisji dwutlenku węgla uderzy nie tylko w producentów, ale też w konsumentów, którzy będą płacić więcej za popularne produkty mięsne. Wszystko przez wysoką emisję z hodowli. Podatek od mięsa miałby być wprowadzony z wielu powodów. Jednym z nich jest odzwierzęce pochodzenie koronawirusa i fatalne warunki, w jakich hodowane są niektóre zwierzęta. Ponadto badania wskazują, że hodowle mają spory wpływ na emisję dwutlenku węgla, co wywiera ogromny wpływ na naszą planetę. Jeremy Kohler, założyciel firmy Fair, globalnej sieci inwestorów, twierdzi, że produkcja mięsa wpływa na około dwadzieścia procent globalnej emisji gazów cieplarnianych. Jego zdaniem etyczny koszt produkcji mięsa jest znacznie wyższy niż cena, którą płacą za nie konsumenci. Czytamy na portalu In Poland. W Unii Europejskiej planowany jest już podatek od emisji dwutlenku węgla. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ma zostać przedstawiony projekt. Z racji, że w Polsce rynek hodowlany jest dość duży, eksperci obawiają się, że podatek uderzy w krajową gospodarkę. Jednocześnie wskazują na to, że koszt podatku zostanie przerzucony na klientów.
Jeżeli podatek od mięsa miałby wpłynąć na jego jakość, to dlaczego nie? Wielu Polaków ma opinię w tym temacie taką, że od dawna jesteśmy wręcz zmuszani do kupowania pseudomięsa. W dodatku, jak napisano w artykule, kosztem zwierząt. Tylko ta Unia gdzieś pomiędzy tym wszystkim wepchnięta jakoś tak średnio pasuje, bo to nie ma być podatek właśnie od mięsopodobnych tworów, a od emisji. Zatem z pewnością właśnie teraz pseudomięsa będą żyły własnym życiem, bo w końcu wstrzykiwanie wody z solą w kurczaki z emisją ma niewiele wspólnego. Przykładów bestialskich hodowli jest sporo, zresztą pewnie nieraz zetknęliście się z tym w internecie, jak chociażby w naszym filmie specjalnym o aferach mięsnych, w których, który rozniósł się naprawdę szerokim echem po internecie i do dziś wy- wywołuje sporo kontrowersji. Piotr Polo, oglądam i oczom nie wierzę. Pan wojewódzki weterynarz zupełnie sobie sprawy nie zdaje, że to jest skandal międzynarodowy.
Mieszkam we Francji i tu od pięciu dni cała prasa o tym pisze. To może skończyć się europejskim embargiem na polskie mięso. Tutaj powinny być kontrole policyjne we wszystkich ubojniach w kraju. Tu macie link do całego materiału. Przeanalizowaliśmy tam sytuację z hodowli nie tylko w Polsce, ale i na zachodzie. Zatem jeśli też cię wkurza to, że mówiąc o bestialskiej hodowli mięsa, media głównie używają kontekstu polskiego, sprawdź koniecznie ten film, czy to teraz, czy dopiero jak już obejrzysz ten materiał. Ale gwarantuję, że jest naprawdę mocny i wreszcie może zmieni twoje podejście. Ale wracając, że rynek masarski, bo chyba tak to się nazywa, przechodzi maksymalną rewolucję, chyba też doskonale wiecie, co ja mówię. Obecnie sektor spożywczy i gastronomiczny totalnie jest przewrócony do góry nogami. Dodajmy do tego trend na bycie eko, wege, no to też wpływa na ten rynek w jakimś stopniu i to w dużym. Zatem albo się finansowo wykrwawimy, albo będziemy jeść byle co, albo... no cóż, albo będziemy wege, bo jeśli nie chodzi o pieniądze, to chyba należałoby się doszukiwać właśnie w nowym unijnym projekcie właśnie tego. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o takich zmianach podatkowych, a my zostajemy w temacie kulinariów i zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja gastronomiczna u naszych przyjaciół Brytyjczyków.
Przez cały sierpień goście brytyjskich restauracji będą płacić za jedzenie i napoje bezalkoholowe tylko pięćdziesiąt procent ceny, zaś koszt drugiej połowy sfinansuje rząd. Akcja ma pomóc sektorowi gastronomicznemu wyjść z kryzysu po epidemii koronawirusa. Restauracje, bary i puby należą do tych biznesów, które najmocniej ucierpiały wskutek epidemii. Najpierw po wprowadzeniu restrykcji były zamknięte przez piętnaście tygodni, a choć od prawie miesiąca mogły już działać, ich przychody spadły, bo zgodnie z rządowymi wytycznymi trzeba w nich zachowywać dystans, co ogranicza liczbę klientów, a wiele osób nadal nieufnie podchodzi do jedzenia poza domem. Program Eat Out to Help Out ma zachęcić Brytyjczyków, by jedząc poza domem pomogli sektorowi gastronomicznemu w ponownym stanięciu na nogi. Przez cały sierpień klienci będą płacić tylko połowę ceny, ale jest to ograniczone kilkoma warunkami. Akcja obowiązuje tylko w tych lokalach, które zgłosiły się do programu i tylko w poniedziałki, wtorki i środy, czyli dni, kiedy ruch jest mniejszy. Ponadto maksymalna zniżka wynosi dziesięć funtów na osobę, a wreszcie zniżka obejmuje tylko jedzenie spożywane na miejscu, czyli nie dotyczy ani alkoholu, ani jedzenia na wynos czy z dostawą, a także nie dotyczy prywatnych przyjęć, na przykład w przypadku wynajęcia lokalu. Mimo tych ograniczeń akcja zapewne będzie cieszyć się dużym powodzeniem, bo do udziału zgłosiły się setki, jeśli nie tysiące restauracji czy pubów, zarówno sieciowych, jak indywidualnych. Do skorzystania ze zniżki nie potrzebne będą żadne vouchery ani kody, lecz będzie ona automatycznie naliczana, Można ją łączyć z innymi promocjami. Nie ma kwoty minimalnej, którą trzeba wydać, obejmuje także dzieci oraz większe grupy osób i można z niej korzystać dowolną liczbę razy. Zwrot wartości zniżek lokale uczestniczące w programie dostaną na rachunek bankowy w ciągu pięciu dni roboczych.
Oj, wiem, że znajdą się takie osoby, które brytyjskiego żarcia nawet za darmo nie tkną. Chociaż, no kurczę, w Polsce też niektóre restauracje starają się odbudować na nowo, oferując specjalne ceny lunchy, przedłużając godziny ich serwowania, czy po prostu dorzucając atrakcyjne gratisy. Co prawda bez pomocy rządu, a raczej robiąc to na kredyt, ale jednak, no chyba że pojedziemy nad polskie morze, tam to przy tak, takim oblężeniu raczej ciężko takie atrakcje. No ale okej, jeszcze zahaczając o Brytyjczyków, samą inicjatywę trzeba raczej docenić, o ile nie będzie to wykorzystywane w oczywisty, galeriany sposób, jak wiecie, no, kurtka, która była za dwieście, podnoszona jest do trzystu i obniżana do dwustu pięćdziesięciu. Są oczywiście przy sporym rabacie pewne ograniczenia, no ale tak to wszystko brzmi całkiem w porządku. Jeszcze bardziej miałoby to sens, gdyby faktycznie po pięćdziesięcioprocentowych dotacjach nie odchodzić od nich z automatu, a raczej stopniowo o dziesięć procent, aby konsumenci mieli też czas na oswojenie się z faktem, że wracamy powoli do normalności. Chociaż skoro doceniamy tę inicjatywę, to czy powinniśmy też doceniać bony turystyczne? Bo przecież te dwie opcje pomocy mają bardzo podobne podwaliny. No cóż, w praktyce wyglądają jednak zgoła inaczej, bo tu konsument po prostu zaoszczędzi, jaki by nie był, a tam trzeba się starać o to, żeby <clears throat> rząd coś dał, co już dla niektórych jest bardzo uwłaczające, zwłaszcza patrząc na naszą historię. Jest to na tyle upokarzające dla niektórych, że nie skorzystają, a do tego e, należy dodać fakt wrzucenia do jednego wora z tymi, którzy bonami, jakby nie było na dzieci, handlują na Allegro. Z tym pytaniem wam już zostawiam samych, w komentarzach dajcie swoją opinię, a ten news pochodził od naszego grupowicza Krzysia. Thank you, Krzysiu, mam nadzieję, że reszta widzów pójdzie twoim śladem, dołączy do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja i podzieli się z nami swoimi newsami. Zobaczcie, co jeszcze dla was przygotowaliśmy.
Kosmiczne, stąd też jest bardzo blisko do Orlando Magic. A wśród gwiazd światowej koszykówki jest także jedyny Polak grający w najlepszej koszykarskiej lidze świata N B A. To Marcin Gortat.
Marcin Gortat ma nowy pomysł na biznes. Tym razem znany koszykarz postanowił zainwestować w spółkę działającą w branży e-sportu. Marcin Gortat po zakończeniu kariery w N B A zarobione na grze w koszykówkę pieniądze inwestuje w swoje przedsięwzięcia biznesowe. Najnowszym projektem, w który zaangażowała się była gwiazda amerykańskiej ligi, jest spółka Polska Liga E-sportowa. O nowej inwestycji byłego koszykarza poinformował serwis wirtualne media kropka p l.
Projekt, w który finansowo zaangażował się Marcin Gortat, zajmuje się organizacją turniejów e-sportowych. Oprócz rywalizacji graczy, ważnym aspektem działalności jest sfera edukacji i popularyzacji e-sportu. Celem założycieli spółki jest, aby gry komputerowe stały się zjawiskiem zrozumiałym dla większej liczby osób. Prezesem spółki został Paweł Kowalczyk, związany wcześniej z koncernem Ringier Axel Springer Polska. Założyciele nowego podmiotu nie ujawnili, jaką kwotę do spółki wniósł Marcin Gortat. To nie pierwsze przedsięwzięcie biznesowe Marcina Gortata. Jakiś czas temu sportowiec poinformował, że zamierza spróbować swoich sił w branży kosmetycznej. Marcin Gortat jest wpisany jako wspólnik zarejestrowanej we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku spółki o nazwie M G Evolution z siedzibą w Łodzi. Jako przedmiot prowadzonej działalności wskazano produkcję wyrobów kosmetycznych i toaletowych. W firmie tej posiada dziewięćdziesiąt siedem procent udziałów.
Kariera już za pasem, to trzeba szukać jakichś innych sposobów zarobku. Nie da się ukryć, że na tym etapie, kolejnym etapie życia jedni idą w otwieranie punktów gastronomicznych, inni tworzą hotele, a jeszcze inni otwierają punkty gastronomiczne. Tak, większość celebrytów raczej ciągnie w, w stronę żarcia. Natomiast Gortata coś bardzo ciągnie do nowoczesnych technologii czy nowych mediów. Zaczął przecież udzielać się nawet na YouTubie, a teraz e-sport. Ciekawy kierunek. Na pewno nie jest pierwszą osobą, która obiera taki szlak po wyjściu z zawodowego sportu. Pierwszy przykład z brzegu to Bogusław Leśnodorski, były prezes Legii Warszawa. To za czasów jego prezesury stołecznej klub trafił do elitarnej Champions League. Swego czasu planował także przejąć stery w Polskim Związku Piłki Nożnej. Po zakończeniu swojej przygody z Legią postanowił jednak zainwestować w e-sport, a w dwa tysiące siedemnastym wrzucić trochę grosza do sakiewki grupy Abstra, których działalność w głównym stopniu skupia się właśnie na YouTubie. Mamy nadzieję, że Polish Hammer będzie równie skuteczny w nowym biznesie, co pod koszami w lidze N B A. A wy, jeśli chcecie być na bieżąco ze sportowymi wiadomościami z całego świata, to oczywiście odsyłam was, was na nasz nowy kanał Kto Wygrał. Link do niego znajdziecie w pierwszej linii opisu oraz tutaj do najnowszego materiału. Tuż pod filmem możecie sobie też kliknąć. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy e-sport to dobry sposób na inwestycje. A teraz przechodzimy już do ciekawostki dnia.
Elon Musk po raz kolejny zaszokował, twierdząc, że oczywiste jest, że piramidy nie są dziełem ludzi. Jego zdaniem miałyby być budowane przez kosmitów. Takie stwierdzenie nie mogło zostać bez odpowiedzi.
Na reakcję rządu Egiptu nie trzeba było długo czekać. Elon Musk zdaje się wspierać tym razem teorie spiskowe. W jednym ze swoich ostatnich wpisów na Twitterze przyznaje, że jego zdaniem egipskie piramidy musiały zostać zbudowane przez kosmitów. Piramidy wybudowali obcy, to oczywiste, czytamy we wpisie. Oczywiście tego typu komentarz nie tylko wywołał burzę, nie tylko wywołał burzę w mediach społecznościowych, ale również zaangażował archeologów oraz rząd Egiptu. Znany egipski archeolog Zahi Hawass w materiale wideo stwierdził, że wpis na Twitterze to całkowita halucynacja. Również egipska minister współpracy międzynarodowej Rania Al-Maszat odpowiedziała na Twitterze, mówiąc, że śledziła i podziwia pracę pana Muska. Tym razem jednak chyba miliarderowi przydałoby się dokształcić. Śledzę pańskie poczynania z podziwem. Zapraszam pana i SpaceX do przestudiowania prac na temat budowy piramid oraz odwiedzenia grobów ich budowniczych. Panie Musk, czekamy na pana, napisała na Twitterze.
Zgadzam się z Elonem Muskiem, tak jak z Krzysztofem Gawkowskim. Piramidy zostały zbudowane przez kosmitów, a Jezus był pierwszym socjalistą świata. Dodajmy do tego, że komary przynoszą pięć G z koronawirusem i możemy śmiało powiedzieć, że zakończyliśmy swoją życiową misję. No ale dobra, być może Musk rzeczywiście wie coś więcej, chyba że po prostu postanowił sobie potrolować na Twitterze, a rząd Egiptu, nie znający się na Twitterze, łyknął to bez zastanowienia. Tak czy siak, jest to swego rodzaju napęd dla turystyki tego kraju, choć tweety Muska no nie powinny być raczej niczego wyznacznikiem. My również chcemy napędzić ten program, na pewno nie go zwolnić, dlatego czas na drętwego suchara. Czym się różni stół od Kamila? Jak stół jest upierdolony, to nie wsiada za kółko. Trochę stracił na aktualności ten news, ale dalej bawi. Tego drętwego suchara podesłał Dawid Reszka na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, za co serdecznie dziękuję. No i oczywiście otrzymujesz od nas złotego durczoka. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz swojego suchara w wiadomości na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, do której serdecznie cię zapraszam, żebyś tam właśnie wysłał swoje newsy, przemyślenia, suchary, z których będziemy korzystać w tworzeniu naszych kolejnych materiałów. Dzięki wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Do zobaczenia szósta trzydzieści, osiemnasta każdego dnia, ponieważ codziennie robimy dla was po dwa materiały. No i... no i żegnam. Trzymajcie się ciepło. A, jeszcze na koniec będzie muzyka od jednego z was, do której również link macie na samym dole opisu. Także wiecie, co zrobić w sekcji komentarzy pod tamtą muzyczką. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.
It's Corona time. It's Corona time. It's Corona time. It's Corona time.
Presents by D J Altas.